Ten, ten raport zawiera to, co zrobiliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale też zawiera część planów, a więc tak w skrócie, bo jak w zasadzie to można omawiać to w tym punkcie, ale można również omówić to przy budżecie, wykonaniu budżetu, tak? Więc ja tylko przypomnę, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wykonaliśmy inwestycje i drogowe na kwotę sześć milionów pięćset dwadzieścia tysięcy złotych. Wykonaliśmy budowę sieci ciepłowniczej w Kolnie o długości sześć kilometrów za kwotę łączną prawie osiem milionów złotych, bo siedem milionów dziewięćset pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy złote. Wykonaliśmy przebudowę ulicy Łabno Małe, budowę ulicy Strażackiej, budowę ulicy Okrzei Polnej. Rozpoczęliśmy takie inwestycje jak przebudowa Łabno Duże, przebudowa ulicy Szmaragdowej, remont ogrodzenia zabytkowego kamiennego muru wraz z odnowieniem pomnika na cmentarzu komunalnym, a łączne wydatki, już chyba mówiłem, to trzynaście i jeden dziesiątych miliona złotych wydatków inwestycyjnych. Mamy też plany na następny, na następne lata, więc te plany zostały wymienione, jakie są priorytety. Jest ich takich, no, jednych z ważniejszych jest około czternastu, czternastu, czternaście pozycji, tak? Ale to jak Państwo będziecie chcieli, to ja będę ewentualnie uzupełniał, żeby nie przeciągać, bo sesja dzisiaj ma trochę punktów i może troszeczkę dłużej powstać, także jak będą jakieś pytania, bardzo proszę.